Zapraszamy Was na nasz codzienny poranny spacer na plażę, bo zmieniła się pora roku. A przy okazji powiemy o bardzo ważnych zmianach w przepisach, które dotyczą wszystkich, którzy wybierają się na teren Królestwa Tajlandii po 1 maja tego roku. Jest godzina 5:27. Pobudka. Na zewnątrz jest jeszcze całkiem ciemno. Na wschodzie widać już oznaki szybko wstającego nowego dnia, a cykady rozpoczynają swój poranny koncert. Jest w tej chwili godzina za 15 szósta. My już jesteśmy gotowi do drogi na plażę. W tej chwili za nami już niebo się nieco rozjaśnia, a więc idzie świt i jedziemy na naszą plażę. Rowery zostawiliśmy na parkingu koło galerii Blueport, a nasza główna droga Phetkasem Road jest jeszcze zupełnie pusta. Jeszcze tylko krótki spacer drogą łączącą plażę z Phetkasem Road i za chwilę już pod naszymi stopami będzie piasek. Ostatnie metry, a tam już czeka na nas wschodzące słońce.
Po święcie Songkran zakończył się definitywnie wysoki sezon w Hua Hin. Zimowe ptaszki wyjechały, turystów jest znacznie mniej. No i Hua Hin jest całe dla nas. <laughs> Bardzo lubimy tę porę roku, bo i to, że jest mniejszy tłok w Hua Hin, jest mniej ludzi, mniej korków, Ale też jest znakomita pogoda, bo pomimo, że skończyła się już pora chłodna, zaczęła się pora gorąca, to my po prostu, nam nie przeszkadza to, że jest nieco cieplej. No dzisiaj rano było około 26 stopni, jak wyjeżdżaliśmy z naszego domku, więc te temperatury nie dają nam się jakoś specjalnie we znaki. No oczywiście w południe no jest na pewno powyżej 30 stopni, no ale za to co niebo jest bezchmurne, no i mamy piękne wschody słońca.
Do tej pory tylko dwa razy spadł deszcz. W zasadzie ta cała pora po święcie Songkran, czyli po połowie kwietnia, już jest uznawana za porę, kiedy od czasu do czasu może popadać. No ale tak jak my zawsze żartujemy, że nad Hua Hin rozciąga się taki wielki parasol, widzieliśmy ciemne burzowe chmury gdzieś na zachodzie, ale do tej pory nas omijały. No i co? Jesteśmy na plaży i co nas zawsze przyciąga, to te wspaniałe widoki wschodów słońca. Dzisiaj, jak widzieliście, też ten wschód słońca był bardzo fajny. Plaża jest szeroka. A teraz proponuję Wam, żebyście zobaczyli kilka zdjęć zrobionych podczas naszych codziennych wypadów na plażę. Jak widzieliście, naprawdę warto tutaj przyjechać, nawet zostać nieco dłużej, może na stałe. I chcemy obalić pewien mit o tej porze deszczowej. Naprawdę nie ma się czego bać. Tutaj jedynym takim czynnikiem, który może Was zniechęcić, są te wyższe temperatury, ale wtedy no, ta aktywność w godzinach najwyższych temperatur może być po prostu nieco <laughs> zmniejszona. Nie musicie wtedy chodzić na spacery, można zostać w domu, można iść na przykład na klimatyzowaną siłownię, tak jak my, można się ochłodzić w basenie. W każdym razie ta pora gorąca nie jest aż tak bardzo uciążliwa. A skoro już mówimy o przyjeździe, to tutaj mamy dla Was bardzo, bardzo ważną informację, mianowicie od 1 maja zmieniają się nieco zasady wjazdu do Tajlandii. Może nie tyle wjazdu, co przygotowania do przyjazdu do Tajlandii. Mianowicie kiedyś przyjeżdżając do Tajlandii wypełniało się taki druczek, który dostawaliśmy jeszcze na pokładzie samolotu, nazywało się to TM6. To był druczek, który oddawało się przy Przy immigration, przy wjeździe do Tajlandii. On był dzielony na dwie części. Jedna część zostawała w immigration, drugą dostawaliśmy do paszportu i tak to kiedyś wyglądało. Przez pewien czas nikt nie wymagał, nie wypełniało się tych druczków, ale jednak rząd tajski stwierdził, że dobrze będzie mieć większą kontrolę nad wszystkimi, którzy tutaj przyjeżdżają i wprowadzono coś, co się nazywa DTAC, Digital Thailand Arrival Card, czyli cyfrowa karta przyjazdu do Tajlandii. Jak to w praktyce będzie wyglądało? Otóż w ciągu 3 dni przed wylotem, przed przyjazdem do Tajlandii musicie sobie wejść na odpowiednią stronę, wypełnić tam formularz i dostajecie zwrotnym mailem potwierdzenie tej rejestracji. Wszystkie szczegóły są w opisie naszego filmu i tam będą linki, bardzo przydatne linki, co w tej chwili jest głośno tutaj podkreślane, że ktoś, kto nie będzie miał takiej cyfrowej karty przylotu, nie zostanie wpuszczony na teren Tajlandii. Ja myślę, że to jest troszeczkę może przesadzone, dlatego że przecież nie każdy musi mieć ze sobą smartfon i telefon. Myślę, że to jednak będzie rozwiązane. W każdym razie do tej pory jest to bardzo silnie podkreślane, że od 1 maja, czyli za kilka dni, 3 dni przed przyjazdem do Tajlandii, w ciągu tych 3 dni przed wylotem, przygotujcie sobie ten dokument.
Koniec pory chłodnej oznacza też, że odzyskaliśmy w pełni naszą plażę, ponieważ w porze chłodnej zazwyczaj są dość wysokie przypływy, a teraz plaża zrobiła się piękna i szeroka. Uwielbiamy to właśnie, że możemy przejść przez całą naszą plażę na 6-kilometrowy spacerek codziennie.
A więc, kochani, ruszamy na nasz spacer, oczywiście nie zapominając o naszych dwóch atrybutach. A jakich? No to zobaczycie sami, co my tutaj robimy podczas spaceru. A to są właśnie nasze atrybuty. <laughs> Czyli worek na plażowe śmieci i chwytak. Ale trzeba przyznać, że tym razem w tych dniach plaża jest naprawdę, naprawdę bardzo czysta.
Morning, morning, sawadika, wonderful day. To był nasz zaprzyjaźniony mnich, którego spotykamy codziennie na plaży. On zazwyczaj chodzi bardzo szybko, <laughs> więc nazywamy go pędziwiatrem.
No i ogólnie możecie zobaczyć, że nie jesteśmy wcale sami na tej plaży. O tej porze, co by się wydawało, że wszyscy śpią, no nic bardziej mylnego, bo tutaj w Hua Hin dzień zaczyna się bardzo wcześnie i codziennie na plaży spotykamy właśnie takich jak my, spacerowiczów porannych, którzy tutaj cieszą się wschodem słońca, cieszą się plażą i mamy tutaj takich naszych przyjaciół, których spotykamy codziennie.
To wzgórze, które widzicie przed nami, to jest Khao Takiap, czyli Małpia Góra. Tam właśnie jest jedno z ulubionych miejsc na spacery dla ludzi, którzy odwiedzają nasze miasto. Tu w pierwszej linii brzegowej znajduje się sporo niewielkich budynków, willi, które są często prawie zupełnie opuszczone. Chodząc codziennie na spacery, bardzo rzadko widzieliśmy, żeby ktokolwiek tutaj mieszkał. To jest też dla nas taka ciekawostka, bo w sumie pewnie teren i budynki warte są tutaj grube miliony batów. Wyglądają na opuszczone. Nie wiemy, dlaczego tak się dzieje. Tu panuje jednak obfitość ryb, nawet przy brzegu. Często już jak idziemy plażą, widzimy rybaków, którzy zwijają sieci, a tutaj jest głodny dziób, <laughs> czyli czapla, która czeka na jakąś małą rybkę, którą ewentualnie może gdzieś dostać. Troszkę się spłoszyła, ale sieci właśnie są zwijane, czyli skończył się poranny połów. No i dzisiaj też od czasu do czasu mamy coś co robić. Gdzieniegdzie znajdują się jednak jakieś śmieci. Właśnie ku nam zmierza Krista ze swoim psem, przemiła Siszą, przemiła Dunka, którą spotykamy codziennie na plaży.
Z ciszą.
To zawsze jest okazja, żeby sobie zamienić parę słów i jest naprawdę bardzo miło. <laughs> See you.
Niebo powoli zaczyna się zasnuwać takimi delikatnymi chmurkami. Może nie będzie dzisiaj takiego jakiegoś wielkiego upału, bo wczoraj temperatura sięgała 35 stopni. Tu przy plaży znajdują się również ośrodki należące do bardzo dużych sieci hotelowych. Na przykład tutaj jest taki wypoczynkowy ośrodek Hyatt Regency, a tam, gdzie schodzimy na plażę, znajduje się Intercontinental, wcześniej Hilton, Marriott, więc tutaj te takie duże, znane sieci hotelowe z całego świata mają również swoje ośrodki wypoczynkowe. A tutaj, jak widzicie, plaża się nam zawęża, a więc <laughs> trzeba sobie zmoczyć nogi. Hello, morning. Tutaj jest jeden z wyższych budynków przy plaży, który my nazywamy trzecią wieżą, ponieważ my schodzimy koło dwóch wysokich budynków, nazywamy je dwie wieże. Tutaj jest trzecia wieża. A tutaj właśnie jest coś, o czym Wam mówiliśmy. Zobaczcie. Plastikowa, podnieś ją troszkę tak, o. Plastikowa zabawka, którą wypłuczemy, wymyjemy i trafi do dzieci. Tutaj są też wolne, niezabudowane przestrzenie, które wykorzystują duże sieci, budując swoje kondominia, swoje ośrodki wypoczynkowe. Właśnie tutaj takie trzy wielkie dźwigi rozpoczęły budowę ośrodka, właściwie rezydencji całej sieci hotelowej The Standard. Zbliżamy się powoli do naszego punktu zwrotnego. To właśnie to charakterystyczne miejsce. Widzimy, że dzisiaj tutaj odbywa się jakaś sesja zdjęciowa, ale tu na tym małym tarasie Let's See znajduje się taka charakterystyczna rzeźba, posąg <laughs> mężczyzny i to jest właśnie nasz punkt zwrotny.
To wzgórze za nami to właśnie Małpia Góra, czyli Khao Takiap. Bardzo dobre miejsce jako punkt docelowy spaceru po plaży. Można sobie znaleźć w sieci wysokość pływów, bo nie zawsze cała plaża jest dostępna, ale można sobie zrobić spacer plażą, zaczynając chociażby nawet od naszych dwóch wież, czyli od Galerii Blueport, kończąc właśnie tam przy wzgórzu Khao Takiap, a stamtąd do centrum można wrócić zielonym busikiem, czyli songtałem. I wtedy jest to 6-kilometrowy, 6-7-kilometrowy spacer po plaży, a wrócić sobie można też plażą, albo jak kto woli, można wrócić też busikiem. Jesteśmy na naszym punkcie zwrotnym, wracamy już w kierunku dwóch wież. Słońce jest już wysoko, przesłonięte nieco przez małe chmurki, ale tutaj jest kilku amatorów porannych kąpieli. Woda ma temperaturę pewnie około 27-28 stopni i jest tutaj naprawdę czysta.
No już jesteśmy nieco zmęczeni i trochę głodni, <laughs> ale na szczęście już dochodzimy do kresu naszej wędrówki po plaży.
A w domu oczywiście pyszne śniadanko. Myśleliśmy, że dzisiaj będzie bardzo upalny dzień, ale te chmurki, które pojawiły się na niebie, skutecznie przysłaniają te ostre promienie słońca, więc myślę, że dzisiaj troszkę <laughs> temperatura nam odpuści. Nie będzie więcej jak jakieś 32-33 stopnie. I na taką temperaturę właśnie liczymy.
Tak, no zdecydowanie pora gorąca przechodzi już tak powoli w porę deszczową.
Wspaniałe, rozłożyste drzewo dające cień. Dwie wieże w całej okazałości.
No i kończymy dzisiejszy spacer. Zebraliśmy parę śmieci z plaży. Jeśli uważacie, że plaże w Azji są zaśmiecone, to na pewno nie dotyczy to plaży w Hua Hin. Jak sami widzicie, z 3-kilometrowego odcinka zebraliśmy dosłownie kilka śmieci, więc jest naprawdę dobrze.
Jest w tej chwili godzina 7:30, kończymy nasz spacer. Za chwilę dotrzemy do naszych zaparkowanych koło Galerii Blue Port rowerów i po 10 minutach będziemy już w domu. Na szczęście pogoda nie będzie dzisiaj jakaś bardzo upalna. Pojawiły się chmury, które spowodują, że temperatura na pewno spadnie o kilka stopni. A więc ruszamy w drogę do domu. Prezentujemy Wam nasze nowe rumaki, dwa rowery. To jest rower Marty Grażynki, to jest mój rower. To są rowery, które mają wspomaganie elektryczne. Bardzo się nam przydają i powodują, że możemy wybierać się na dłuższe przejażdżki rowerowe. Właśnie dojechaliśmy do domu. Jest w tej chwili godzina za 10 ósma. Jesteśmy już po spacerze, a czeka na nas pyszne śniadanie ze świeżo parzoną kawą, a przed nami cały wspaniały, pogodny dzień.